Oto co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Paxos planuje wprowadzenie nowego stablecoina w Singapurze. Solana skok o siedemnaście procent po pochwale Cathie Wood za szybkość i opłacalność. F T X planuje sprzedaż kryptowalut o wartości stu milionów dolarów tygodniowo. Szybki wzrost ceny Avalanche po ogłoszeniu współpracy z J P Morgan. PancakeSwap wprowadza na rynek nową platformę gamingową. Binance Japonia zwiększa ofertę o trzynaście nowych tokenów. Kazachstan oficjalnie wprowadza swoje C B D C, czyli cyfrowego tenge. Giełda O K X ogłasza plany ekspansji w Brazylii. Giełda Poloniex wznawia wypłaty po ataku hakerskim na sto milionów dolarów. Bank of America twierdzi, że cyfrowy dolar jest mało prawdopodobny w najbliższym czasie. Giełda Binance wprowadza nowe pary handlowe. Apel Europejskiego Banku Centralnego na temat luk prawnych w regulacjach kryptowalut. Na całości artykułów jak zawsze zapraszam na stronę otokrypto kropka p l. Dziękuję również wszystkim za subskrybowanie kanału zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam.